Wow! No wow! No dokładnie, cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wszechstronnej serii o Minecraft tym razem. Mapeczek już mamy dość, maraton się skończył, no i słuchajcie, dzisiaj pokażę wam modyfikację, która generuje właśnie takie oto miasta, słuchajcie, losowo na waszym świecie. Jest to modyfikacja o nazwie Lost Cities i muszę przyznać, że pierwsze wrażenie zrobiła na mnie naprawdę, naprawdę duże. No właśnie, słuchajcie, to jest miasto wygenerowane losowo, to nie jest żadna mapeczka. To jest modyfikacja, którą możecie wgrać i cały wasz świat będzie wyglądał jak jedno wielkie miasto. No właśnie tak, no dobrze, słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie taki mały challenge. Otóż, panie i panowie, postanowiłem, że ja zgarniam tego crafting table, coś czuję, że może mi się przydać. Postanowiłem, że spróbujemy zagrać na takiej... Oj, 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 uciekamy, uciekamy. Że postanowiłem, że spróbujemy zagrać na takiej mapeczce i zobaczymy, czy uda mi się przetrwać ze dwie noce. Tam widziałem jakąś skrzynkę. Zobaczmy, co tutaj jest. O, proszę bardzo, jedzonko też się przyda. Zbroja dla konia też może się przydać. No i zobaczymy, czy uda mi się przetrwać, ponieważ nie jest to rzeczywiście takie proste. To miasto, proszę bardzo, jest... Wszędzie creeperki tutaj dookoła, <laughs> proszę bardzo, stoją, cześć. Wybuchniesz? Nie wybuchniesz. Tak, i nie mogę chyba stąd wyjść. Jest tu jakieś wyjście? Tam jest wyjście, biegniemy, biegniemy, nie ma tu wyjścia! Gdzie jest wyjście z tego budynku? No mój Boże. Mój Boże, ten <laughs> budynek nie ma drzwi. No właśnie, słuchajcie, będzie ciężko w takim razie. Spróbujemy zeskoczyć z dachu, może to jest dobry pomysł. Nie wiem, nie do końca jestem przekonany. Co powinniście o tej modyfikacji wiedzieć? No słuchajcie, może tyle, że śmiga ona na Minecrafcie 1.11.2. Może jest nowsza wersja, ale wydaje mi się, że niestety nie. I ogólnie nie ma tutaj żadnych nowych bloków do tej modyfikacji dodanych, po prostu jest nowy generator świata. No i tym generatorem świata właśnie jest to opuszczone miasto. Może być to naprawdę ciekawy pomysł na jakąś serię survival, ale spokojnie, mamy jeszcze dużo serii do dokończenia, więc wydaje mi się, że nie teraz, ale no cóż, no wygląda to naprawdę oryginalnie. Tak, jestem na poziomie normal, na normalu zostaję, bo na hardzie tutaj będzie za ciężko. To, co jest najważniejsze, to to, że nie będziemy spać, będziemy walczyć tutaj w nocy, chodzić po tych budynkach. No i potrzebuję na pewno światła, więc moim planem, słuchajcie, jest zebranie troszeczkę węgla, zanim pójdziemy w to miasto. Wiem, że ten odcinek powinien opierać się tylko po łażeniu po tym mieście, ale powiem wam, że to nie jest takie proste. W tym mieście bardzo ciężko znaleźć te skrzynki, a jeszcze coś wartościowego w nich tym bardziej, więc Najpierw węgiel, najpierw podstawy, później, słuchajcie, zabawa. Dokładnie, wchodzimy po węgiel. No i proszę bardzo, mamy już kamienny kilof. Teraz mamy tutaj żelazo, które też z pewnością nam się przyda. Mamy bardzo dużo piecyków ogólnie w tych budynkach, więc myślę, że żelazo na jakąś zbrojkę no nie starczy niestety. Ale na mieczek na pewno. Tak, wiem, że jest dość ciemno, ale zaraz będę mieć węgiel, słuchajcie. Mega dziwnie to wygląda, jak wychodzę z kopalni i widzę po prostu jakieś budynki na horyzoncie. Ale mam, proszę bardzo, 5 węgla. Tak, jestem bardzo dobrze przygotowany. Mam troszeczkę kamienia, więc w razie czego piecyk się zrobi. No i idziemy do miasta, bo na tym ten odcinek ma polegać, słuchajcie. O, lamy, proszę bardzo, dzień dobry. Dzień dobry paniom, pewnie jesteście zaskoczone, że obok was jakieś budynki wyrastają dziwne, co? Dobra, wbijamy przez okno i zobaczymy, co się tu znajduje. Dzień dobry. No właśnie, słuchajcie, te miasta są opuszczone, tutaj nie znajdziemy kompletnie nikogo. Mamy okazję przetopić, proszę bardzo, żelazo, tak, <laughs> więc komuś tutaj na chacie przetapiamy żelazo, pusto dookoła, nie ma tutaj ludzi, w końcu to modyfikacja o nazwie Lost Cities, czyli jakieś zaginione miasta, coś w tym stylu. No zobaczymy, w nocy coś czuję, że może być zabawnie. Widzę, że jest, zobaczcie, droga do piwnicy, tylko że ja będę potrzebować tutaj już jakiś żelazny mieczyk. Poproszę to żelazo, ciach. I zobaczymy, czy tam w piwnicy coś się ciekawego kryje. Bo wiem, że są tutaj spawnery, są tutaj budynki, jak widzicie, są, zobaczcie, no są tu jakieś mebelki, jakiś crafting table, jakieś piecyki. Ale co się znajduje w takich podziemiach? No nie mam pojęcia, jest kowadło. Jest kowadło, jest dobrze. To jest, to trzeba troszeczkę poszukać żelaza, żeby takie kowadełko zrobić. Ale tutaj nic nie ma. Tutaj coś jest? Jest piecyk. Dobra, słuchajcie, pusto. Idziemy do góry, wracamy. Dobra, wbijamy do kolejnej chaty. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tutaj też piwnica, też piwnica. I to bardzo ciemna z tego, co widzę. Nie wbijamy tam. Słyszę jakieś zombiaki wszędzie. Tutaj widzę jakieś biblioteczki. Myślę, że powinniśmy wchodzić drzwiami, co? Aki, to opuszczone miasto. Kto będzie mi tutaj żałował? Proszę bardzo, wybitego szkła. Okej, kauldrony. Mamy tutaj, zobaczcie, też półeczki z książkami. Ale tutaj są jakieś... <gasps> Skrzynka się <laughs> nagle pojawiła, ale pusta niestety. Myślę, że jeśli zainstalujemy tu jeszcze jakąś modyfikację typu na przykład, nie wiem, zombie mod, gdzie jakieś zombiaki będą tutaj po prostu chodzić i nas jeszcze bardziej atakować, jakaś modyfikacja, żeby to wszystko wyglądało bardziej creepy, no to można naprawdę bardzo fajną serię zrobić i po prostu uciekać na hardkorze przed zombiakami w jakimś opuszczonym mieście. Patrzcie, jaka piwnica w ogóle. Co tutaj jest? Dobra, idziemy tam, zobaczmy, co tam jest. Dzień dobry. Dzień dobry, czy to jakieś więzienie? Nie wiem, idziemy jeszcze głębiej. Szkoda mi trochę tych pochodni. Kurczę, te pomieszczenia w większości widzę, że są puste. To robi duże wrażenie ta modyfikacja. O! O! Siema. Siema. Okej, patrzcie, jakieś przejście do innego pomieszczenia. Pusto, no właśnie, problemem jest... Wow, no nie wierzę, serio? Ale trafiłem.
Ale trafiłem. Czy to jest przypadek? No nie sądzę, nie sądzę, że to jest przypadek, słuchajcie. To jest piwnica jakaś. Podejrzewam któregoś z budynków. Wow! Dobra, proszę mi pokazać, co tutaj się znajduje. No i śmieci oczywiście. Po co mi zbroja konia? Może jakiegoś konia bym znalazł. Dobra, zabieram pochodnie. O nie! Ile ty mi obrażeń zadałeś, chłopie? Zabieram pochodnie, słuchajcie, ze sobą. Szkoda mi pochodni, ale zaraz umrę, więc spadamy. Słuchajcie, trzeba coś zjeść. Trzeba coś zjeść koniecznie. Szukamy jakiejś restauracji opuszczonej. To jest dobry plan. Czy to jest opuszczona restauracja? Owieczki. Owieczki mi się przydadzą do łóżka. Chociaż nie, mam nie spać przecież. Dobra, słuchajcie, jak będzie bardzo niebezpiecznie, to się prześpimy, ale patrzcie na to, słońce już zachodzi powoli, więc powiem wam, nie jest dobrze, nie jest dobrze, mamy mało jedzenia. Mamy trochę od tej owcy żarełka tutaj, ale trzeba sobie zrobić crafting table. O, to będzie dobre schronienie, słuchajcie, patrzcie. Żelazne drzwi, nic nam tutaj nie wlezie. Tutaj można naprawdę się nieźle skryć. To jest dobre miejsce, z piwnicą jeszcze, elegancko. Dobra, więc tutaj będzie, proszę bardzo, pracownia. Trochę pochodni trzeba rozłożyć. <laughs> To może być naprawdę ciekawe. Bardzo dziwnie czuję się grając takiego Minecrafta, powiem wam. Jest to coś zupełnie nowego. Coś zupełnie nowego. Trzeba sobie skraftować też piecyk, bo nie wziąłem z innego budynku oczywiście, nie zabrałem. Bo po co? Wszędzie słyszę pająki, które gdzieś się tutaj dobijają do mnie. Nie wiem dokładnie, gdzie one są, ale gdzieś bym sobie zrobił jakieś wyjście. Takie, które mógłbym otworzyć, więc słuchajcie, robimy dźwignię. Haha, no dobra, pokażcie mi, co tutaj się dzieje na zewnątrz. Czy jest niebezpiecznie? Nie, ale słyszę gdzieś pająki. <laughs> Dobra, zobaczmy, co jest po sąsiedzku, może będzie jakaś skrzyneczka. Cześć, o! Uuu! Jest bardzo niebezpiecznie. Nie trafisz mnie teraz. Nie no, słuchajcie, wyruszymy też na nocną akcję, nie będziemy tutaj cały czas siedzieć, ale podejrzewam, że zginę, tym bardziej, że nie mam żadnej zbroi. Mam mieczyk żelazny, to jest duży plus. Dobra, wszystkie komendy, słuchajcie, są wpisane, elegancko, pyk. Jak zginę, to się odrodzę tutaj. Tam mnie to interesuje, słuchajcie, tamto miejsce, zobaczcie. Tam coś ciekawego jest, jakiś budynek. O, tam, widzicie? Jakieś takie, jakieś więzienie. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Śmigamy, kurczę. Lecimy! Dobra, jak na razie pusto. <laughs> Zaraz jakaś strzała poleci z tego budynku tutaj. Okej. A ja tu byłem chyba. Co to jest? Jakiś park? Zobaczcie. Nie wiem, ale tu są jakieś schody. Oho. Idziemy na łowy nocne, słuchajcie. Idziemy. O, krowy są. Tak. Dla zbroi chociaż troszeczkę. Troszeczkę skóry mi daj. I ty też. Dawaj skórę. Skórę dawaj! Boże, krowy mają przerąbane w Minecrafcie. Dziękuję bardzo. Jedną skórę, fantastycznie. Enchanting table. Po co mi enchanting table? No teraz mi się nie przyda na nic. O nie. Zamykamy tutaj przejście. Gdzie to jest? Come on. Tutaj nie ma przejścia. A tutaj? Cześć. O! Cześć. Tu też nic nie ma, jest brewing stand tylko. Kurczę, ciężko będzie tutaj z jakimś ciekawym lootem. A!
Przejścia brak, nie ma przejścia. Kurczę, jest niedobrze, słuchajcie. Jest niebezpiecznie. Tu nic nie ma. Tu jest w miarę bezpiecznie. <laughs> Pająki tylko skitrane są. O, proszę bardzo, tutaj możemy sobie wyjść na dach i rozejrzmy się dookoła. Tam jest bardzo duży budynek, albo nie. Tutaj, tu jest duży budynek, ten brązowy. Można byłoby obczaić, co tam jest. No kurczę, no powiem wam tak, no te budynki w środku nie są jakieś niezwykle interesujące i ciekawe, ale w całości prezentuje się to naprawdę dobrze. Może lepiej by to wyglądało na jakichś shaderach i jakichś jeszcze innych modyfikacjach. I ewakuacja. Okej, dobra. Czy coś tutaj ciekawego jest? No patrzcie, takie skrawki zwykłego świata tutaj się znajdują, więc to naprawdę jest świetnie napisana modyfikacja, że jakoś tak sensownie generuje to miasto, bo nadal możemy sobie wyjść po prostu w dziki teren jakiś i pozwiedzać Minecrafta i gdzieś tam na horyzoncie po prostu w oddali, no widać te budynki. Cześć, zombiaczku. Nie mam już pochodni, powiem wam, że kiepsko, naprawdę kiepsko, nie ma tu żadnego żelaza. Myślałem, że znajdę jakąś kotłownię w piwnicy, ale się przeliczyłem niestety. O, proszę bardzo, za ciemno. Co tutaj mamy? Zejścia dalej nie ma. Tu nic nie ma. Zombiaki za mną idą. Oj, niedobrze. Był taki film, jak nazywał się ten film, gdzie chyba Will Smith grał? Ale jak się nazywa? Jestem legendą, no przecież, jak mogłeś Roxy zapomnieć, jestem legendą. O, proszę bardzo, tu coś bogatego. Słyszałem Endermana. Walka z Endermanem teraz jest naprawdę niewskazana. No. Skrzynka! Widziałem skrzynkę. Jest skrzynka. Co tutaj jest w tej skrzynce? Płyta! Tego potrzebowałem. Nie no, ale jest żelazo. Jest żelazo, to jest dobrze. Mógłbym sobie zrobić jakąś część zbroi już tak naprawdę. O! Oj, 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 oj. Nie dziękuję. Nie dziękuję. A tutaj? A dobra, tu jesteśmy w miarę bezpieczni. O dziwo nie respią się Respią się na dachach. Idź ty, idź ty, to mój dach. Kurde. Niedobrze, słuchajcie. Niedobrze, wracamy do tego budynku. Więc jak na razie, słuchajcie, mamy w zestawie hełm. Jest dobrze, jeszcze troszkę żelaza. <laughs> Musimy zebrać. Dobra, idziemy szukać czegoś ciekawszego. Może gdzieś tutaj znajdziemy coś fajnego. Ten budynek może być interesujący, chociaż nie, no wygląda on tak naprawdę jak większość. Dokładnie, te budynki bardzo często się powtarzają, ale jak one generują się, słuchajcie, z losową wysokością, nic nie wyleci, prawda? No, nic nie wyleci. Jak one generują się z losową wysokością i też wymiarami tak naprawdę, no to to miasto wygląda, jakby tych budynków było tutaj nie wiadomo ile różnych. Ale niestety, bardzo dużo z nich się powtarza. Cześć. Ła! No, pierwsza nocka nie jest łatwa. Nie jest łatwa, zdecydowanie. A, gonią mnie pająki. Co teraz zrobić, o Boże? Gdzie to pająk? Tam jest skrzynka. Widzę skrzynkę, bardzo dobrze. Pająk? Pająk? Nie ma. Dobra, co my tutaj mamy, słuchajcie? Name taga mam, tory i pochodnia jedna, jest! Bardzo dobrze, mam dwa chlebki, to jest akurat okej, trzy chlebki nawet. Bardzo dobrze, słuchajcie, jest nieźle. W sumie to nawet na hardkorze moglibyśmy spróbować. Dobra, w tym budynku już nic nie ma tutaj, w tym budynku już nic nie ma. Tamten budynek jest duży, idziemy tam, idziemy obczaić, co tam się znajduje. Czy na innych biomach są inne miasta, pewnie zapytacie? No nie, wszystkie miasta wyglądają dokładnie Tak samo, no czy z tych samych bloków są zbudowane. Tak naprawdę każde miasto wygląda inaczej. Tak naprawdę to... <laughs> Tak naprawdę to jest jedno wielkie miasto na całej mapie i nic więcej. Po prostu jedno olbrzymie miasto. Wow, wyjdziemy troszeczkę, zobaczcie, do normalnego terenu. Cześć, zombiaczku, widziałem cię. Tam się kitrasz, zatem... O, i widzę krowy. Dobra, to może sobie zrobimy chociaż jakąś kolejną część zbroi. No nie, słuchajcie, krowy dzisiaj nie dają mi za dużo skóry. Mam 3 skóry, ale mam jedzenia dużo. Więc to jest dobrze, bo mamy tutaj bifa. 12 bifów mamy. W porządku, może tutaj znajdę jakiś węgiel chociaż. Halo, przepraszam, czy jest tu jakiś jest węgiel. Dobra, misja węgiel, słuchajcie. No z tego co widzę, to się już rozjaśnia, zobaczcie, ale to dobrze, bo przetrwaliśmy pierwszą noc, nie zginęliśmy ani razu. Bardzo dobrze, o to chodziło, Roxu. Chyba coś idzie za mną. Coś idzie? Nie idzie. Dobra, mam dwie pary drzwi, słuchajcie, do spalenia, bardzo dobrze. Bardzo sprytnie, Roxu. Gdzie teraz? Kurczę, no o! Książeczki nie, dobra, półka z książkami też mogłaby się spalić. Ale nie mam siekierki, prawda? Nie mam siekierki, to trochę będzie trwać. Szukamy piecyka, nie mam piecyka przy sobie. Przepraszam cię. Wybuchniesz? Nie wybuchniesz. Wybuchniesz? Nie wybuchniesz. Dobra. Teraz padniesz. Dwa złote jabłka. Bardzo dobrze, słuchajcie. Bardzo dobrze. No jak widzicie, można tutaj znaleźć jakieś nawet niezłe skarby. Mamy też 13 prochu, więc w razie czego możemy zrobić TNT. Wiaderko. Nic mi się na nic kompletnie nie przyda. Ale muszę znaleźć w końcu piecyk. Cześć. A! Enderman. Dobra, jest piecyk. Nie. No właśnie. O nie! O nie! O nie, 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 nie. Przecież mam chlebki. Raz, dwa, Roxu, jest te chlebki. Dobra, pyk. I dwa razy drzwi. Nie! Nie, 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 nie. Jezus. O Boże, Minecraft cały czas potrafi mnie wystraszyć, naprawdę. Kolejna płyta, kolejne chlebki. Siodło, dobra, siodło też może mi się przydać. Kurde, gdybym miał tutaj konia, byłoby naprawdę dobrze, ale musimy znaleźć piasek, bo zobaczcie, mam gunpowdera dużo. Co jeszcze mogę zjarać? Kurczę, nic nie mogę przepalić więcej. Mam drabinki, które mogę spalić. Ale te drabinki na długo nie starczą chyba. Czemu nie masz drewna, Roxu? Jak się przygotowałeś? Dawaj mi te drabinki. No, całkiem nieźle, więc jeśli nie macie niczego pod ręką, no to proszę bardzo, możecie wykorzystać taką drabinkę. Elegancko. Dawajcie skórę, dawajcie skórę. Skóra! Jest, pięknie, elegancko. 4 skóry mam. No dalej, wydrop dwie. Jest, wydropiła dwie. Możemy sobie zrobić buty. W sumie buty mogliśmy zrobić wcześniej. Może teraz będziemy mogli spodnie zrobić. Nie, nie wydropiła, kurczę. Ajajaj. Idź sobie, idź sobie. Nikt cię nie zapraszał. Dobra, pyk. Mięska troszkę trzeba zjeść. Kurczę, nawet nieźle się gra, powiem wam, na tej modyfikacji na survivalu. To jest całkiem interesujące. Czy znajdziemy tutaj coś ciekawego? Tam są krowy. Krowy, krowy. Możemy iść do krów i przy okazji poszukać crafting table. O nie, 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 nie. Chyba bym zginął, co? Jakbym spadł? Patrzcie, zginąłbym?
Może? Nie, nie zginąłbym raczej. Zapraszam na kontynuację naszego zwiedzania miasta. Miałem iść do tych krów. Czy jest tu jakaś woda, do której mogę wyskoczyć? Nie za bardzo. Czy ja będę musiał po dachach tutaj biegać? O kurczę, dobra, idziemy tu. Węgiel. Czy nam się przyda węgiel? 24 pochodnie. Przydałby się ten węgiel, kurczę. I są krowy tutaj. To jest dobre miejsce. Dobra, idziemy tutaj. Dzień dobry, krówki. Już mnie znacie, prawda? Już się plotki rozniosły, że poluję na krowy, pewnie wśród krów. Patrzcie, jakie bogactwa, ile węgla, o mój Boże, przecież to mi starczy do końca odcinka. Dokładnie tak. Pyk, proszę bardzo, pyk. Dobra, więc tak, co robimy? Wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie zrobienie po prostu zbroi. Tak, później może na buty jeszcze nazbieramy troszeczkę skóry. I co jeszcze powinienem zrobić? Chyba nic. Ej, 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 co mnie zaczepiasz, stary? Jajeczko. Czy zrespi, słuchajcie się, kurka? Czy mam na tyle szczęścia, żeby zrespiła się kura? Nie. Niestety nie tym razem. No dobra, mamy troszkę czasu do nocki, więc myślę, że moglibyśmy pójść gdzieś dalej, zobaczyć, jak to miasto generuje się po prostu w innych miejscach. Może w tamtym kierunku gdzieś. Ja już chyba zeskakiwałem z tego budynku. No, można się naprawdę zgubić. Aj! Jakaś duża struktura. Czy to jest szkło? Chyba tak, tam widzicie. Nie mam Optifine'a, żeby wam przybliżyć. Wow. O! Elegancko, elegancko, Roxu. W końcu umiesz parkurować. O nie, tam doskoczę? Czekajcie, muszę się najeść. To może być niebezpieczne. I... Jest! Fantastycznie. Teraz potrafię wymierzyć, ile tak naprawdę mogę skoczyć, jak daleko. To jest ważne, to jest ważne. Dobra, co my tutaj mamy? Tu jest taki park, który bardzo często się widziałem powtarza na tej mapie. I tutaj o to mi chodziło. Patrzcie, to jest jakiś budynek, którego jeszcze nie widziałem. To jest jakaś galeria? Co to jest? Cześć, wow, jaka przestrzeń. Patrzcie na to. Wezmę wodę w razie czego, jakbym miał spadać z jakiegoś wysoka. Kość mam jedną, słyszałem jakiegoś pieska. O nie, na jedną kość pewnie się nie skusisz, co? Ty jesteś wybredny, kolego. Który? Biorę tego. Jesteś! Ale fantastycznie, mamy, słuchajcie, pieska naszego. Jak go możemy nazwać? Asik go nazwiemy. Ej, o nie, muszę mieć kowadło, ale to żaden problem, kowadełko znajdziemy, no chodź. No dosłownie jestem legendą teraz. Masz, słuchaj, masz nie zginąć. Dokładnie tak. Jesteś najedzony? Bierz go, bierz go. Bierz go, Asik. Bierz go! Bardzo dobrze. Chlebka ty nie jesz przecież, no właśnie, dobra, masz stejka. A, takim stejkiem nie pogardzisz, co? Dobra, idziemy. Tam creeper jakiś samotny stoi. Ono tutaj, tylko nie wybuchnij mi przy moim Asiku.
No słuchajcie, Asik ma się dobrze, nie wiem, czy pamiętacie Asika. Asik to mój psiak, który w domku rodzinnym sobie tam teraz jest. Nie mam go tutaj niestety we Wrocławiu przy sobie. Ale wszystko dobrze już z nim jest. Już ma, wow, 12 latek chyba psia. A, dobra. Już ma 12 lat psiak, no, ale cały czas jest w formie. Co to za ogród na dachu? Proszę bardzo. Kurde, popieram takie inicjatywy. To jest biblioteka chyba, zobaczcie. Wbijamy tam. Zobaczmy, jak wygląda biblioteka. Wow. Okej, skrzyneczkę widzę. Pochodnie w dłoń, w drugą najlepiej. Nie mam tarczy, więc jabłuszka, hełm, fantastycznie. Akurat nie mam... Mam hełm akurat i to żelazny. O nie. Dobra, nic więcej tutaj nie znajdę oprócz tego żelaza. Asi, gdzie jesteś? Asior, hono tutaj. Do nogi. Krowka. Dzień dobry. <laughs> No niestety, miałaś pecha, że na mnie trafiłaś. Podziemia biblioteki, słuchajcie. Tu są jakieś księgi zakazane. Tajemnice i tak dalej. Tam możemy zejść jeszcze niżej? Możemy zejść jeszcze niżej, ale zobaczcie, jest zamknięte. Co tam będzie? <laughs> Nic nie ma? Aha, no właśnie, słuchajcie, takie są minusy takich generatorów po prostu map, no, tworzą czasami przypadkowo jakieś tajemnicze miejsca, w których nic nie ma, jest pusto. Aż ty cwaniaku. Okej. Tu znowu nic nie ma. Chyba nie ma sensu iść głębiej, ale jakbym znalazł jakąś skrzynkę, to bym się ucieszył. O kurczę. Czekajcie, bo tutaj jest niezła akcja. Oj, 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 uciekamy. Gdzie on tam jest? Kości, właśnie, kości zbieramy. Pięknie, Asik, bardzo ładnie, Asior. Dobra, idziemy tutaj zobaczyć jeszcze. A, nic nie ma już. Okej, dobra, słuchajcie. Więc to... Jest tam coś jeszcze. Kolejne ukryte piętro. Co to jest? O Boże, patrzcie na to. O nie. Co to za miejsca? <laughs> Nie, no to tylko tak wygląda niestety. To tylko tak wygląda, jakby tutaj coś miało być, ale to jest po prostu ściana, to są fundamenty. Dobra, uciekamy, uciekamy do góry. Piesku! Piesek, gdzie jesteś? Ej, gdzie jest psiak? Gdzie jest Asik? Gdzie jest Asik? Asik? Co ty tutaj robisz? Co tu robisz? Chodź do góry, idziemy. Proszę bardzo, już się najadłeś. Do góry zapraszam za mną tutaj. Prawie bym zgubił psa. No co, myślałyście, że was pominę? Nie ma opcji. Co to było? Coś mnie zaczęło atakować po nogach. O nie. O nie! Proszę bardzo. Dobra, elegancko. Mamy 6 sztuk skóry, więc możemy sobie zrobić, słuchajcie, buty. Dokładnie tak. W sumie to mógłbym zrobić spodnie, jakbym poczekał jeszcze. Hono tutaj, hono tutaj. Kurde, ja więcej poluję na krowy w tym odcinku niż walczę z potworami. No i mamy już 6 skór, elegancko. Zaraz będziemy mieć spodnie. O, ho, ho. Dobra, możemy sobie zrobić spodnie, proszę bardzo. Co? Nie wydropiła ani jednego? No nie spodziewałem się tego. Dobra, okej, słuchajcie, lecimy dalej. Gdzie mógłbym pójść? Gdzie? Krowa. Dobrze, słuchajcie, mamy w takim razie cały secik, proszę bardzo.
Co prawda w większości jest skórzany, ale myślę, że jest dobrze. <laughs> Patrzcie, ile mamy mięsa. 42 sztuki. Piecyk możemy sobie od razu postawić. Zrobimy sobie trochę jedzenia i już bez zatrzymywania się pójdziemy gdzieś dalej. Dokładnie tak. Jak tam, Asik? Gdzie jesteś? Jesteś tutaj. Wspaniale. Dobra, wystarczy. 4 stejki wystarczą. Ta krowa się zrespiła tutaj. Dobra, nieważne. Krów już nie będę atakować, już mi wystarczy zabijania krów. Pochodzimy sobie po prostu trochę po mieście, mamy pochodnie, więc będzie elegancko. Tak, wychodzę oknem. Tutaj byliśmy, w tej galerii handlowej, czy jak to mogę nazwać. Mamy kolejnego pieska, proszę bardzo, czy mogę go tutaj... Jest! <laughs> Czy teraz wystarczy tylko jedna kość tak naprawdę? Ej, żeby mi się nie pomylili. Mam jakiś barwnik? O kurczę, nie mam barwnika? Ty jesteś Asik, ty jesteś Asik, czekaj, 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 czekaj. Ty jesteś Asiol, dobra, patrzę na ciebie, widzę cię. Nie, czerwone, czerwone już mam. Żółty, ty będziesz miał żółtą obróżkę. Pyk. To jesteś ty, prawda? Nie oszukałeś mnie? Jesteś, dobra, elegancko. Więc słuchajcie, mamy dwa pieski, tam coś umarło przed chwilą. O, dobra, pies zagryzł, wilk zagryzł owcę. No tak czasami bywa, słuchajcie, tak bywa. Idziecie? Idziecie, bardzo dobrze. Chodźcie za mną, zapraszam serdecznie. Te budynki wyglądają na... O, tu jest jakieś niebieskie szkło, tego jeszcze nie widziałem. Zobaczmy, co tutaj jest. Oj! Nie. Tam jest niebezpiecznie. Tam nie idziemy. Nie, tam nie. No dobrze, słuchajcie, więc tak to wygląda. Tak jak widzicie, nie ma wielkiego problemu, żeby na survivalu przetrwać w tym mieście. Jest naprawdę dobrze. Myślałem, że będzie gorzej, że więcej tych potworów będzie w tych budynkach. Ale udaje się, udaje się. Tylko że wydaje mi się, że na dłuższą metę te budynki po prostu mogą was trochę nudzić, bo dość często z tego co widzę powtarza się schemat tych pomieszczeń, no nie ma się czemu dziwić też. Nie mam węgla, zostawiłem węgiel oczywiście w piecyku. Aj Roxu, co ty robisz? Będzie ciemno teraz na nagraniu, będzie ciemno. No nic, czekamy na dzień, czekamy na dzień, włączamy tryb kreatywny. W sumie to powiem wam, że chyba już teraz włączymy ten tryb kreatywny, bo tak naprawdę nic więcej się tutaj chyba nie wydarzy. Więc lecimy z timeset 3000 oczywiście. Nasze pieski, gdzie są pieski? Zostawiamy je tutaj, gdzieś, gdzie one są. Gdzie są psiaki? Ej, tu jest jeden, proszę bardzo, sobie siadasz. Ty jesteś Asiol? Nie. Ty jesteś ten drugi, a gdzie jest Asik? Dobra, zaraz się teleportuję pewnie, proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk i gdzie jesteś? No gdzie jest pies? Gdzieś zaginął, zgubił się, o kurczę, no jak to możliwe, no. Musi być gdzieś w tym budynku. Dobra, słuchajcie, Game Mode Creative, pokażę wam, jak wygląda to miasto z góry, a naprawdę jest co oglądać. Myślę, że może Spectator będzie lepszy, czyli proszę bardzo. No te miasta wyglądają naprawdę dobrze. Większy zasięg widzenia jeszcze sobie tutaj, proszę bardzo, pyknijmy. I sprawdźmy, jak to się prezentuje. Patrzcie, gdziekolwiek pójdziemy, wszędzie macie miasto.
Parki, budynki, zniszczone miasta. Tutaj proszę bardzo wybuchła jakaś bomba najwyraźniej. Ale jest fajne to, że w piwnicach są połączenia z kopalniami tak naprawdę. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, jakąś końcówkę budowli. Weźmy sobie jeszcze Night Vision, to będzie dobre. No i zobaczcie, nawet tutaj pod ziemią coś się po prostu też dzieje. Jak głęboko? No myślę, że to są O, patrzcie, co to jest? Kolejka, no właśnie, kolejką jeszcze nie jechaliśmy, a z tego co widzę, te połączenia kolejek też tu mają jakiś sens, zobaczcie. To nie są ślepe uliczki, tylko rzeczywiście gdzieś te trasy prowadzą. Ciekawe, ciekawe, naprawdę mega interesująca sprawa. Rozbudowana modyfikacja, mosty, patrzcie, mamy tutaj nawet też. Tutaj co tu się stało? Aha, dobra, tu jest woda, tylko coś się po prostu zbagowało i tej wody nie widzę. Ale są mosty, są przeróżne budynki, jakieś galerie. O, właśnie, ta modyfikacja jest dość wymagająca, więc prawdopodobnie dlatego tak mi się tutaj źle to wszystko generuje. No ale myślę, że większość wam pokazałem, jak to wygląda w środku. W tych skrzynkach też myślę, że możemy znaleźć całkiem ciekawe rzeczy, jeśli no wystarczająco długo po prostu spędzamy czasu w tych budynkach, bo no sami widzieliście, że najczęściej to było jakieś żelazo. Tu mamy, proszę bardzo, o, peron, możemy sobie wsiąść do pociągu i pojechać wagonikiem. W sumie to możemy zrobić to na koniec odcinka. No i proszę bardzo, no tak to wszystko wygląda, więc jeśli chcecie zainstalować modyfikację, to po prostu przy wyborze typu renderowania świata musicie wybrać opcję Lost Cities. No i możecie grać. I możecie grać i zobaczyć na własne oczy, jak to po prostu się prezentuje. A prezentuje się naprawdę fajnie. Weźmy TP, małpa player, może jeszcze na przykład, nie wiem, 100 tysięcy. 100 tysięcy. Zobaczmy, jak wygląda mapa gdzieś tam 100 tysięcy kratek dalej. No i proszę bardzo, mamy tutaj dalszą część naszego miasta, więc jak widzicie, te miasta są tutaj nieskończone. Możemy też pobawić się w opcjach renderowania tego świata. Jest kilka ustawień, które mogą wam się spodobać, ale to już myślę, że obcykacie sobie sami. Proszę bardzo, tutaj mamy kolejkę pod wodą. To może być interesujące, więc myślę, że gdzieś tutaj możemy sobie wsiąść do wagonika. Dobra, Game Mode Creative, elegancko. Weźmy minecarta. Okej, fajnie. Chyba ten render distance muszę troszkę zmniejszyć, żeby to miało prawo działać. <laughs> I śmigamy tutaj Minecraft najbardziej wymagającą grą, słuchajcie. No dosłownie, no to jest prawda, no. Mam już kartę graficzną RTX, a ona tutaj, proszę bardzo, Minecraft mi cały czas, cały czas laguje. Dobra, okej. W takim razie, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że modyfikacja ciekawa, ciekawa. Może ktoś z was rzeczywiście skusi się na jakiś survival na takiej mapeczce. Może ze znajomymi też, czemu nie, na jakimś multiplayer. Może jakieś modyfikacje, które jeszcze utrudnią wam grę. Może hardcore na przykład. No możliwości tutaj jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo. I zaraz będziemy mieli okienko, zobaczymy, gdzie jedziemy. Takie itemki udało mi się uzbierać. Myślę, że całkiem fajny wynik, jeśli chodzi o 40 minut rozgrywki. W tych skrzynkach rzeczywiście, no czasami jakieś skarby możemy znaleźć, takie jak złote jabłko, proszę bardzo, czy trochę więcej żelaza.
Myślę, że jak dłużej poszukacie, też jakieś diaksy wam wpadną w ręce. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcineczku. Cześć!